Są trzy rzeczy, które zdradzają twoją słabość. Pierwsza. Potrzeba udowadniania, że masz rację. Bo kiedy musisz coś udowodnić, oddajesz drugiemu prawo do osądu. A mądry człowiek nie przekonuje. On wie. Druga. Potrzeba akceptacji. Kiedy zbyt bardzo zależy ci, by ktoś cię lubił, zaczynasz zachowywać się nie jak ty, tylko jak oni chcą. A to oznacza, że twoje decyzje nie należą już do ciebie. Silny człowiek potrafi być sobą, nawet jeśli nie wszystkim się to podoba. Trzecia. Gniew. Gniew to emocja, która pojawia się wtedy, gdy tracisz kontrolę nad sobą. Często nie jest reakcją na innych, tylko na własną bezsilność. Seneka pisał, największą karą dla wroga jest twoja obojętność. Prawdziwa siła nie podnosi głosu. Nie musi. Jej słychać nawet w ciszy.